Pokażę Wam, jak zarabia się na lipedemie w social mediach. Obejrzymy sobie profil Lipedema Care dwadzieścia cztery. To jest taka pani, influencerka lipedemiczna, nie ma wykształcenia żadnego medycznego, jest pacjentką. Ma lipedemę pierwszego stopnia i otyłość. W ostatnim czasie bardzo dużo kilogramów schudła, będąc na terapii analogami G L P jeden. Ma bardzo duże zasięgi, co się chwali, bo jest to bardzo ważne, żeby szerzyć tą świadomość i edukować. Natomiast poza tym, niestety na tym profilu widać um, bardzo dużo rzeczy, które pani poleca. Proponuje nam różnego rodzaju szczotki, czy elektroniczne ze światłem podczerwonym, czy takie klasyczne szczotki do drenażu limfatycznego. Ja Wam już mówiłam, że drenaż limfatyczny najlepiej wykonywać jest dłonią, żeby było to tarcie skóra o skórę i to jest najskuteczniejsze. Szczotka to jest niepotrzebny dodatek. Poza tym tutaj widzimy, że pani często używa różnego rodzaju olejków do drenażu limfatycznego. Czy to jest potrzebne? Nie, ponieważ podczas drenażu nie powinno używać się kremów czy olejków, które spowodowałyby poślizg. Chodzi o suche tarcie skóra o skórę. Widzimy tą szczotkę, czy jest potrzebna? Zbędny wydatek raczej, ja bym to tak nazwała. Ciężej jest kontrolować też ciśnienie, jakie my wywieramy na tą nogę. Poza tym czasami pani robi dobrze ten drenaż w dobrą stronę, czasami niekoniecznie. Tutaj widzimy, że najpierw masuje łydkę, a potem udo. No nie, najpierw powinno się drenować to, co jest bliżej centrum ciała, żeby oczyścić te drogi bliższe torsowi, a potem te dalsze, czyli najpierw udo, potem łydka. Taka jest kolejność. Druga rzecz, tak jak mówiłam, pani jest na analogach G L P jeden, które podaje się podskórnie. I tutaj mamy bardzo dużo wideo, gdzie pani pokazuje po prostu, jak nabiera ten lek, jak przygotowuje ten zastrzyk, jak go sobie podaje. Pisząc też, że łagodzi to stan zapalny, że sprawia, że nogi są lżejsze, że zmniejsza to poziom bólu. I oczywiście w opisie czytamy, że jak do niej napiszemy, to wyśle nam informacje, tak, jakieś tam polecajki. Potem okazuje się, że promuje suplementy, tak zwane naturalne aktywatory G L P jeden. To są takie suplementy, które mają troszeczkę naśladować to działanie G L P jeden, czyli to uczucie sytości, zmniejszanie tego poziomu głodu. Tylko tak, u tej pani ten efekt jest tego chudnięcia, dlatego że pani stosuje lek, analog G L P jeden, który ma udowodnioną skuteczność na to, że pomaga zrzucić nawet bardzo dużo kilogramów. Pani na tych reelsach, jak widzimy, no pokazuje po prostu, że robi te zastrzyki, pisze o superlatywach, natomiast link jest do suplementów, które już nie mają takiego tak działania. Między innymi tam jest berberyna. Tam są jakieś suplementy na drenaż limfatyczny, czyli takie trochę odwadniające. Natomiast ten efekt tutaj pani raczej były z powodu leków, a nie tych suplementów. I tutaj troszeczkę odbiorca może być mylony. Suplementy powinno zażywać się po konsultacji z lekarzem, dietetykiem, po wykonaniu badań krwi. Natomiast nie kupujemy suplementów po właśnie takiej rekomendacji influencera, bo tutaj efekty nie będą takie spektakularne. Mamy platformę wibracyjną. Często mnie pytacie o platformę wibracyjną. Tak, platforma wibracyjna pomaga na odpływ tej limfy z nóg, tak? Natomiast nie jest ona dla wszystkich i tutaj uczulam, że jak mamy jakieś choroby żył, to nie powinno się używać platform wibracyjnych. Natomiast czy platforma wibracyjna w ogóle jest w jakichś zaleceniach naukowych? Tak, właśnie w Stanach Zjednoczonych platforma wibracyjna jest w zaleceniach, rekomendacjach polecana. Więc platforma wibracyjna jako dodatek do diety, sportu, kompresji może być używana, najlepiej też po konsultacji, nawet z fizjoterapeutą, lekarzem. O czym trzeba pamiętać, że platforma wibracyjna nie może zastąpić aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna to jest jeden z filarów leczenia lipedemy i nie możemy sobie tego zastąpić platformą wibracyjną, a widzę często, że pacjentki tak myślą.
Nie, platforma wibracyjna to jest taki dodatek. Natomiast w pierwszej kolejności powinna iść ta aktywność fizyczna. Widzimy tutaj, że pani też robi bańkę chińską. No ogólnie bańka chińska, jako że działa pod takim podciśnieniem, a w lipedemie mamy delikatne naczynka krwionośne, co może prowadzić do po prostu łatwego siniaczenia i dużych siniaków po takiej bańce. Wiele pacjentek się na to skarży. To raczej lepiej nie używać. Bardzo dużo używa sprzętów do masażu, takich typowo drewnianych. To raczej służy do masażu głębszego powięzi mięśni. Można używać takich rzeczy. Dobrze by było to kupić z jakiegoś dobrego sklepu fizjoterapeutycznego bądź z tych sklepów dla sportowców. Różnego rodzaju widzę tutaj te masażery. Wystarczy jeden jakiś, najlepiej sprawdzony dobrej firmy. Te są prawdopodobnie kupione na Amazonie. Lepiej dla bezpieczeństwa i też zwiększenia skuteczności, najlepiej zapytać fizjoterapeuty, żeby coś polecił. Tutaj widzimy urządzenie, które ma pomóc na guzki lipedemiczne na brzuchu. Ja szczerze mówiąc, w całej swojej karierze guzków lipedemicznych na brzuchu nie widziałam. Jest to bardzo, bardzo rzadkie. Raczej na brzuchu jest ten taki tłuszcz wynikający z otyłości. Natomiast tutaj widzimy po prostu te takie elektrody z podczerwienią, nie wiem jak to nazwać. Czy coś takiego pomaga? Szczerze, ja bym nie inwestowała w to pieniędzy. Nie ma dowodów naukowych na to, żeby coś takiego zmniejszało te guzki. Najlepiej jest już takim masażerem wykonać po prostu e, masaż. Brzuch to jest okolica delikatna. Najlepiej jakby fizjoterapeuta wytłumaczył, jak masować brzuch. Daję link do swojej listy zakupów na Amazonie. Lipedema Self-Care tej pani, czyli rzeczy polecanych na lipedemę, które jak kupimy, no to pani dostanie z tego zakupu jakiś tam procent. No i wchodzimy sobie na taką listę Lipedema Self-Care. Mamy tu bardzo dużo rzeczy. Ja szczerze mówiąc byłam zaskoczona pomysłowością twórców tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich gadżetów, akcesoriów i powiem Wam teraz, że mało rzeczy z tego jest tak naprawdę przydatnych i takich koniecznych, żeby kupić, tak? Tutaj mamy sprzęt do ćwiczeń. Równie dobrze coś takiego możemy mieć na siłowni o wiele, o wiele lepszej jakości. Dalej mamy te drewniane masażery. Jak mówiłam, ja bym na, na Amazonie nie kupowała tylko z jakiejś zaufanej firmy. Najlepiej zapytać o to fizjoterapeutę, żebyśmy wiedzieli, że kupujemy coś, co ma fajną jakość i nam po prostu będzie służyło na lata. To, co mnie troszeczkę przeraża, to są wyroby uciskowe, też te pooperacyjne, na przykład twarzy. Takie wyroby powinno kupować się w porozumieniu z ekspertem po profesjonalnie dokonanych pomiarach, tutaj w tym przypadku twarzy, tak? Żebyśmy my mieli pewność, że taki wyrób jest y, po prostu dla nas idealny i będzie idealnie uciskał okolicę operowaną po operacji, żeby nie dopuścić do na przykład obrzęku limfatycznego, tak? Który potem ciężej by było leczyć. Jeżeli my taki wyrób kupimy niedopasowany do twarzy, to ryzykujemy tym, że jest większe prawdopodobieństwo, że taki obrzęk limfatyczny powstanie, że on będzie się gorzej leczył. Dlatego takie rzeczy uzgadniamy albo w sklepie medycznym, albo u fizjoterapeuty i dokonuje pomiarów osoba wykwalifikowana, bo chcemy po operacji dojść jak najszybciej do jak najlepszego zdrowia. Tutaj jest też, proszę bardzo, kompresja medyczna do ćwiczeń. Lepiej jest, ze względu na to, że kompresja musi wywierać odpowiednie ciśnienia, musi być szyta w odpowiedni sposób. Mamy wyroby płaskodziane, okrągłodziane. Częst, najczęściej kupujemy te okrągłodziane, szczerze mówiąc, gdzie jest ryzyko, że one się będą na przykład tak zawijać na, w miejscach stawów, tak? My nie możemy sobie pozwolić na to, żeby one się bardzo wrzynały, bo może to zakłócać przepływ limfatyczny.
I musimy mieć pewność, że one są dobrze szyte, że one wywierają odpowiednie ciśnienie, żeby zapobiegały powstawaniu obrzęków, żeby niwelowały jak najlepiej ból, a nie kupujemy byle czego z Amazonu. Najlepiej jest to kupić ze sklepu medycznego, który ma wieloletnie doświadczenie w szyciu takich wyrobów. Jesteśmy pewni, że oni to szyją w dobry sposób, czy wyroby okrągłodziane, czy wyroby płaskodziane, że są odpowiednie ciśnienia, że nie będziemy mieć jakichś efektów ubocznych, że będzie zminimalizowane to ryzyko efektów ubocznych, jakiegoś takiego niedopasowania, bo my też zostaniemy zmierzeni przez profesjonalną osobę albo według profesjonalnych instrukcji. I ten wyrób będzie jak najlepiej do nas dopasowany i po prostu będzie lepiej działał. Są droższe, owszem, natomiast dobrze jest zainwestować, bo kompresja może służyć naprawdę na długi czas. Nogawki do masażu poprawiającego krążenie i chyba też one ocieplają. Nogawki lepiej kupić ze sklepu fizjoterapeutycznego. Takie te kompresyjne do pneumatycznego drenażu limfatycznego. Masażer do twarzy możemy dłonią, łatwo jest akurat twarz dłonią masować. I to jest coś, co mnie naprawdę zastanawia, to są takie pasy, które przyczepiamy w określone miejsca, nasączamy olejkiem, przyklejamy na przykład, jest specjalny do tarczycy, jest specjalny na wątrobę, na przykład na kolano. One też dają ciepło bądź zimno. I tutaj producent nam mówi o takich efektach jak poprawa pracy wątroby. Jako że są na tej liście Lipedema Care, to tutaj zakładamy, że pani też poleca to na lipedemę. Producent nas przekonuje, że to jest na wszystko. Na zaburzenia snu, na regulację perystaltyki, na detoks wątroby, bóle stawów, bóle mięśni, ogólnie zdrowsze ciało. No czyli też na lipedemę. Czy to jest potrzebne? Czy to działa? Czy efekt jest tego udowodniony? Nie. Nigdy żadne wytyczne nie wspominają o takich pasach. Na pewno nie na lipedemę. Niesamowite jest to, ile rzeczy powstaje. Okej, tutaj są skarpetki na przykład na obrzęk limfatyczny. Cena siedemnaście dolarów. Szczerze mówiąc, za tą cenę dobrych skarpetek na obrzęk limfatyczny nie kupimy. Ja miałabym tutaj wątpliwość, czy one są na pewno dobrze szyte, jakie ciśnienie jest i czy aby na pewno one nam w ogóle będą dawać jakikolwiek efekt. Tak jak mówiłam, kupujmy ze sprawdzonych miejsc. Książki, szczotki do drenażu. A tutaj mamy suplement, który wspomaga pracę układu limfatycznego, wspomaga też odporność, jest na bazie ziół. Jakie to dokładnie ma działanie? I tak, są suplementy, które pomagają na krążenie, yy, czy limfatyczne, czy ogólnie na żyły na przykład, tak? Czyli diosmina i inne. Tutaj, jeżeli chodzi o suplementy, musimy być ostrożni, od jakich firm kupujemy, bo dobrze jest by było od tych zaufanych, żebyśmy wiedzieli, że na pewno ta substancja, o której nam mówi producent na opakowaniu, że ona jest w tych suplementach. Często teraz już te suplementy są sprawdzone w laboratorium, czy to, co producent mówi, faktycznie jest w środku, tak? Są firmy medyczne, które zajmują się produkcją takich dodatków spożywczych czy suplementów, które ma wspomagać pracę naczyń limfatycznych, pracę naczyń żylnych właśnie. I w określonych przypadkach po porozumieniu z lekarzem dobrze jest stosować jako dodatek do terapii takie suplementy. Natomiast suplementów, ze względu na to, że nie wiemy, co tam w środku jest, raczej na Amazonie suplementów nie kupujemy. Chyba że mamy pewność co do firmy. Tutaj mamy jakieś serum liposukcyjne marki Eveline, więc dość znana marka, które nam mówi, że daje taką kosmetyczną liposukcję i dalej czytamy, że eliminuje celulit. I rezultaty są Po kliknięciu, tak? No to jest takie, taka liposukcja w serum. Lipedema to nie jest celulit. Lipedema to jest stan taki chorobowy złożony. Celulit to jest defekt kosmetyczny, który ma wiele kobiet. Nie traktujemy tego tak samo i na pewno taki krem, który jest na takiej liście, nie pomoże. A więc podsumowując, jestem bardzo ciekawa, co myślicie o czymś takim. Pani robi dobrą edukację, prowadzi fajną grupę, gdzie pacjenci się spotykają, wymieniają doświadczeniami, ale z drugiej strony promuje nie zawsze to, co jest skuteczne. I mamy no coś takiego. I na pewno pani zarabia z tego niemałe pieniądze. Okej, niech zarabia, tylko to jest takie narażanie pacjentów, którzy tak często nie mają dużo pieniędzy na takie terapie, na kupowanie takich rzeczy. Co o tym myślicie? Jestem bardzo ciekawa, bo ja widzę tu plusy i minusy. Dajcie mi znać w komentarzu.